No i dobra.
Jak się znowu opierdolą, to jebnę chyba. Nie?
Jak tam Prokto?
On nie słyszy, tam ma problemy z mikro. Ze słuchawkami.
Albo ze słuchem.
Leci nubostwo, dajcie, zawracajcie. Wiadomo gdzie są.
Wo, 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 wo.
A czy się tak, wiecie co? Trzy czołgi niech jadą do nich na kapa, reszta niech wróci, to jeszcze trzymać tutaj co się dzieje.
Ja wracam.
Niech, wró niech, niech wrócą medy, niech lajty pojadą. Czyli tam te trzy siedem. Typek niech też pojedzie, bo on tam w sumie najsłabszą penę ma. Niech jedzie na kapa do nich.
Janusz, chodź, nie zostawiaj, chodź, chodź.
Lecę, Black, za tobą.
Tam coś stoi.
No to ja, ta jadzia, jechać, nie bójcie się, macie ją wypierdolić i na kapa. Znaczy się przede wszystkim na kapa, a ją to, to tam wjeździe przy okazji jebać.
Oczywiście.
M T pierwszy schodzi, tak? On tam do was wyjeżdża. Potem typek sześćdziesiąt cztery. Super. Teraz kolejny typ. Potem kromeczka.
Jest i kolega. Pali się, czekaj. Pali się, się pali, on się zgasił.
Gwałćcie go tam.
Gwałt, teraz to już gwałt tego typka.
Tak jest.
Rape, rape.
Jak na nowych całkiem nieźle.
Oj, super, ładnie. Wszyscy teraz pewnie gadają, ach kurwa, pomidory nas rozjebały.
<laughs>
No nie jestem.